Stanisław August Poniatowski był ostatnim królem Polski. Jego znany i płomienny romans z Katarzyną Wielką i ślepowierne zauroczenie nią miało najwięcej konsekwencji nie dla tej parki, tylko dla państwa polskiego. O tym, jak doszło do ich romansu, jak długo trwał, czy mieli dzieci, jak się on skończył i jakie miał konsekwencje, dowiemy się w tym materiale, na co wszystkich już teraz serdecznie zapraszam. Chyba wszyscy o tym wiemy, że Katarzyna Wielka nawiązała płomienny romans ze Stanisławem Augustem Poniatowskim, tutaj po prawej, którego drugie imię aż do koronacji brzmiało Antoni. Doszło do niego w dość prosty sposób. Otóż Stanisław Antoni Poniatowski był wówczas sekretarzem brytyjskiego ambasadora Sir Charlesa Hanbury Williamsa, tutaj po lewej, który przedstawił i niejako podsunął naszego Stacha wielkiej księżnej Katarzynie. Poznali się w czerwcu 1755 roku w Petersburgu, gdzie Stanisław przebywał od tego miesiąca jako sekretarz brytyjskiego ambasadora Williamsa, ale romans nawiązali dopiero w grudniu po trzymiesięcznej grze wstępnej. Ona miała wtedy 26, a on 23 lata. Widocznie dobrze się spisał i rozpalił bardzo wielką księżną Katarzynę, tutaj po prawej, gdyż podobno już wtedy obiecała mu, że zrobi z niego króla Polski. Mimo wszystko Stanisław August Poniatowski był niejako w zagrożeniu. Wiele osób wiedziało, że ma romans z wielką księżną Katarzyną i taki rosyjsko-niemiecko-polski miks pod okiem carycy Elżbiety i wielkiego księcia Piotra nie wróżył niczego dobrego. Jako mało znaczący sekretarz ambasadora życie Stanisława mogło być zagrożone, dlatego za namową i z pomocą brytyjskiego ambasadora, tutaj po lewej, ulotnił się na jakiś czas z Rosji, gdyż obawiał się, że jego afera z Katarzyną zostanie odkryta.
Ale w 1757 roku powrócił, tym razem jako poseł saski i bynajmniej nie zapomniał o Katarzynie. Było to tylko możliwe dzięki osobistej interwencji Katarzyny Wielkiej tutaj po lewej i po prawej, która niejako zamówiła go do Petersburga i zażądała jego jak najszybszego powrotu w jej ramiona. Z tymi ramionami to już moja interpretacja. W każdym razie Katarzyna bardzo się za swoim Stasiem stęskniła i czuła do niego mocną miętę. Ich płomienny romans kwitł namiętnie dalej. Jak to w życiu bywa, wszystko do czasu, bo wszystko się kiedyś kończy. Powodem było przyłapanie na gorącym uczynku przez kozaków ze Straży Pałacowej 6 lipca 1758 roku w nocy zabawiającego się Stanisława Augusta Poniatowskiego z wielką księżną Katarzyną. Jej mąż, wielki książę Piotr, tutaj po lewej, wpadł podobno w szał. W wyniku tego oraz intryg dworskich inspirowanych przez inne dwory europejskie, Staszek opuścił Rosję 14 sierpnia 1758 roku w obawie o swoje życie. Nie trzeba było długo czekać i okazało się, że Katarzyna zaszła w ciążę. Już wtedy spekulowano, że jest to tak naprawdę dziecko Stanisława Augusta Poniatowskiego, gdyż nie było wielką tajemnicą, że romansowali. Najprawdopodobniej owocem tego związku była córka Anna Piotrowna, którą Katarzyna urodziła 20 grudnia 1757 roku. Jej córka Anna zmarła jednak po 14 miesiącach. Gdy w 1762 roku Katarzyna Wielka wstąpiła na tron jako caryca, pisała w kilku listach Stanisławowi Augustowi Poniatowskiemu, że gdy nadejdzie odpowiedni moment, uczyni z niego króla Polski. Stanisław prosił ją o wsparcie ewentualnego zamachu stanu przeciwko królowi Augustowi III Sasowi. Katarzyna odparła w sierpniu 1763 roku, że nie uczyni nic, aż król umrze. Zapewniła Stanisława Augusta Poniatowskiego w liście do niego, że natychmiast po śmierci Augusta III Sasa, tutaj po lewej, uczyni go królem. Gdy August III zmarł, caryca Katarzyna Wielka dotrzymała słowa i zrobiła wszystko, by jej były kochanek został królem Polski. Katarzyna do takiego działania miała oczywiście konkretne geopolityczne motywacje.
W liście do króla Prus Fryderyka II Wielkiego, tutaj po prawej, caryca Katarzyna Wielka argumentowała, pisząc o zaletach i korzyściach z jego kandydatury na króla Polski, że Poniatowski ma najmniej szans zostać królem i jeśli zostanie wstawiony na tron, to będzie swoim mocodawcom dozgonnie wdzięczny całe życie. Poniatowski gwarantował ponadto, zdaniem carycy Katarzyny, nienaruszalność interesów Rosji i Prus. Przy potężnym wsparciu Rosji Stanisław August Poniatowski został wybrany na króla Polski 7 września 1764 roku. Na wsparcie Poniatowskiego Rosja wydała 2,5 miliona rubli i rozlokowała liczne oddziały wojskowe kilka kilometrów od Sejmu Elekcyjnego, tak w razie czego, żeby wygrała ta osoba, która była wyznaczona na króla przez Katarzynę. Dzięki temu Stanisław August Poniatowski został wybrany 5584 głosami na króla Polski. Miał wówczas 32 lata. Jego koronacja odbyła się 25 listopada 1764 roku w Warszawie. W ten dzień były imieniny Katarzyny Wielkiej i bynajmniej nie był to żaden przypadek. Ciekawe, o czym się dowiemy za 100 czy 200 lat. Ilu znanych polityków czy biznesmenów wykreowała Moskwa, Bruksela, Paryż, Berlin, Pekin czy Waszyngton. Może kiedyś się dowiemy, a może nigdy. Nie wiem, czy strach się bać, czy lepiej tego nie wiedzieć. Ale nieważne, to nie ten temat. Wszyscy wiemy, jak było w przeszłości, jak jest w teraźniejszości i jak będzie w przyszłości. Zapewne tak samo jak zawsze. Król Stanisław August był nadal mimo wszystko zauroczony Katarzyną. Marzył nawet o ślubie z nią i utworzeniu polsko-litewsko-rosyjskiej unii personalnej po śmierci jej męża i przejęciu przez nią władzy. Były to jednak tylko jego nadzieje, fantazje i mokre sny, nie mające podstaw w rzeczywistości. Ponadto nie cieszył się autorytetem u szlachty oraz magnaterii. Przez przeciwników politycznych był pogardliwie nazywany królikiem. W rzeczywistości Katarzyna Wielka manipulowała królem Poniatowskim w interesie geopolitycznym Rosji. Nieraz wypowiadała się o nim i twierdziła, że go w ogóle nie kocha. Twierdziła też, że posługuje się ludźmi jedynie dopóki mogą się przydać do czegokolwiek. Miała też na boku co rusz nowych faworytów i przelotnych kochanków. Stach został więc wpuszczony w rosyjskie maliny z wielkimi ostrymi kolcami, które okazały się dla niego niejako pułapką bez wyjścia.
Co ciekawe, Stanisław August Poniatowski był prominentnym członkiem lóż masońskich o najwyższym stopniu wtajemniczenia. Było to utrzymywane pod ścisłą tajemnicą w kraju. Miało o tym wiedzieć tylko kilku najwyżej wtajemniczonych wolnomularzy siódmego i ósmego stopnia. Miał więc spore koneksje w tym środowisku. Stanisław August Poniatowski finansował otwieranie lóż na terenie Rzeczpospolitej. Był już w latach 50. XVIII wieku traktowany jako członek lóż. Jednak oficjalnie został przyjęty jako członek dopiero w 1777 roku. I tak ten symbol, który nosi Poniatowski na tym obrazie z 1797 roku, to nie przypadek, gdyż jest to symbol masonów, czyli tak zwane masońskie oko opatrzności. Był też od nich zależny, o czym świadczy podpisanie przez niego deklaracji posłuszeństwa wobec księcia Ferdynanda Brunszwickiego, tutaj po lewej i po prawej, z rodu książęcego Brunszwik-Wolfenbüttel, który był na szczycie struktur ważnej organizacji masońskiej, czyli tak zwanej ścisłej obserwy. Sam książę Ferdynand został wprowadzony do loży masońskiej w 1740 roku przez swojego szwagra króla Prus Fryderyka II Wielkiego, tutaj po prawej, który przyczyni się masywnie do rozbiorów i likwidacji Polski. Na pewno było łatwiej wprowadzić ten plan w życie, bo przysięga Poniatowskiego na wierność i posłuszeństwo była księciu Ferdynandowi złożona. Zresztą w stosunku do Katarzyny Wielkiej też był aż nadto wierny i posłuszny. W 1793 roku Stanisław August Poniatowski sam zgłosił gotowość do abdykacji po drugim rozbiorze pod warunkiem, że zostaną spłacone jego gigantyczne długi. Co prawda wtedy jeszcze nie abdykował, ale otrzymał 400 tysięcy złotych zapomogi od ambasady rosyjskiej. Ot taka pomoc dla przyjaciela. Ale co tam, większa kasa od podatnika jest wypieprzana na odprawy wysokich urzędników w różnych spółkach państwowych i ministerstwach, nie licząc innych gór złota od różnych lobbystów z koncernów wojskowych, żywnościowych, elektrotechnicznych czy farmaceutycznych. Więc nie wińmy za bardzo Stacha, bo Stach brał, biorą dalej inne Stachy lub Stachowe, tylko mają inne imiona i nazwiska, mniej elegancji i splendoru.
Gdy państwo polskie zostało zlikwidowane, miesiąc później Poniatowski podpisał 25 listopada 1795 roku akt abdykacji, mimo iż wiedział, że dopiero ta decyzja uprawomocni likwidację państwa polskiego. Kolejny raz nastąpił w cudzysłowiu dziwny zbieg okoliczności, gdyż stało się to w imieniny Katarzyny, w 31. rocznicę jego koronacji. Co caryca dała, to odebrała, a Pionek podpisał. W zamian za to Poniatowski oczekiwał, że zaborcy spłacą jego długi, które w 1793 roku wynosiły 33 miliony. W 1795 roku król Stanisław dobił aż do 40 milionów złotych długu. Stach widocznie lubiał zbierać długi, ot takie hobby. Ta kwota byłaby w stanie sfinansować wystawienie dużej dodatkowej polsko-litewskiej armii w liczbie około 120 do 150 tysięcy żołnierzy. Z taką armią każdy zaborca zastanowiłby się dwa razy, zanim by wszedł na teren państwa polskiego. Ceną jego romansu z Katarzyną Wielką oraz jego rozrzutności był więc los Polski. Dług Poniatowskiego został spłacony przez zaborców Prusy, Austrię i Rosję, niejako na trupie Polski. Prusy zapłaciły 1/5, Austria i Rosja po 2/5 jego długów. Poniatowski żył potem sobie dość wygodnie w luksusach i dostawał nawet specjalną pensję od carycy Katarzyny i dożywotnio dodatkowe sumy pieniędzy od wszystkich zaborców, niejako za zasługi. Zabroniono mu jednak podróżowania za granicę, mimo iż chciał. Był więc de facto internowany w swojej złotej rosyjskiej klatce. Od 10 marca 1797 roku Poniatowski mieszkał na specjalne zaproszenie cara Pawła I, tutaj po prawej, w tak zwanym Marmurowym Pałacu w Petersburgu, wykonanym z różnych gatunków marmuru, w tym słynnego różowego marmuru karelskiego. Pałac ten był wybudowany dla wieloletniego faworyta Katarzyny Grigorija Orłowa, tutaj po lewej i po prawej. Orłow nigdy nie dożył jednak ukończenia tego pałacu, tak więc na końcu kochanek carycy Stach mieszkał w pałacu przeznaczonym dla martwego już kochanka carycy Katarzyny Grigorija. Niejako wielki żart i śmiech historii.
De facto zdetronizowany i zmuszony do abdykacji ostatni król Polski Stanisław August Poniatowski próbował reprezentować sprawy polskie na dworze rosyjskim, aczkolwiek było to raczej kontraproduktywne i po rozbiorach zaakceptowanych przez niego samego wręcz komiczne. Wspierał również finansowo swoich przyjaciół i zwolenników mimo ograniczonych funduszy. Rankiem 12 lutego 1798 roku wypił swoim zwyczajem filiżankę bulionu, którą przyniesiono mu do łóżka, po czym zasłabł i stracił przytomność. Potem odzyskał przytomność i zamówił spowiednika, gdyż przeczuwał, że dzieje się coś złego. Następnie ponownie stracił przytomność. Stanisław August Poniatowski zmarł jeszcze tego samego dnia, czyli 12 lutego 1798 roku w Petersburgu, nagle i niespodziewanie na wylew. Wszyscy byli zaskoczeni tą nagłą śmiercią. Być może był już kompletnie niepotrzebny i ktoś mu coś dosypał lub dolał do tej feralnej filiżanki z bulionem. W końcu jako finansowany na obczyźnie były król Polski, Stanisław August Poniatowski sporo kosztował i jego utrzymywanie nie było bynajmniej tanie, a do czego miał się przysłużyć, już się przysłużył i był już dla swoich mocodawców zupełnie niepotrzebny. W myśl zasady sługa zrobił swoje, sługa może odejść. Moim zdaniem jest to całkiem prawdopodobne, aczkolwiek są to tylko moje spekulacje. Jest to dobry moment, aby zakończyć moje rozważania na ten temat. Mam nadzieję, że ten krótki materiał się Wam spodobał. Dziękuję wszystkim za poświęcony czas, wsparcie oraz uwagę i zapraszam na pozostałe materiały na moim kanale, szczególnie na temat Katarzyny Wielkiej. Tymczasem zapraszam wszystkich na część muzyczną tego materiału, gdyż nie jest to jeszcze koniec. Do usłyszenia już wkrótce.